Kiedyś to jako anegdotę zapytałem jego syna, fantastycznego człowieka Olka Edelmana, ale to świetnie mieć takiego ojca, bo tak Marek Edelman był dla mnie, dla nas trochę dziadkiem. To ta różnica pokoleń. A Aleksander Edelman popatrzył na mnie jak na idiotę, mówi, tak pan sądzi? Więc zdałem sobie wtedy sprawę, że żeby być wielkim człowiekiem, trzeba być trudnym człowiekiem. Tym bardziej, że miał jedną prostą zasadę. Idź pod prąd, wal prosto w oczy nawet najlepszym przyjaciołom, nikogo nie oszczędzaj, jak ktoś robi źle czy głupio. No mercy. Jest historia, przy której zawsze mi się lekko głos załamuje. Marek Edelman wezwał nas, wezwał to jest to słowo, i mówi, macie zrobić taki spektakl na ulicy, w getcie, żeby się działo, żeby nikogo nie uprzedzić i nagle, żeby zaczęły wychodzić duchy, żeby były słowa wierszy, pieśni, żeby ni stąd, ni zowąd ożywić tę dzielnicę, tę część. No łatwo powiedzieć, zacząłem pytać, to są olbrzymie koszty, trudna organizacja. Poza tym Marek Edelman, który mnie zaskoczył, miał wielką wizję. Mówi, tu wychodzą duchy, a za ściany wychodzą ludzie, a tu ktoś coś śpiewa, a ludzie nie wiedzą, o co chodzi. Wow. Po kilku tygodniach, panie Marku, no on, co z tym będzie? Ja mówię, no nic się nie da chyba zrobić, bo się nie da, no bo to tylko pieniędzy furę kosztuje, nikt nam nie chce pomóc. No i Krzysiu Burnetko mówi, ale pan się na nas nie złości, prawda? A Edelman mówi tak, no co ja się mam na was złościć? W czasie powstania wydawałem rozkaz. Jak ktoś go nie wykonywał, to szedł pod ścianę. A co ja wam dzisiaj mogę zrobić? Tak nam wjechał na ambit. Rozłożyliśmy wielkie ekrany, na których puściliśmy filmy z getta. Jerzy Radziwiłowicz i Tomasz Schimscheiner, dwóch naszych aktorów, wielkich przyjaciół, zaczęło chodzić wśród ludzi. Matki się bawiły z dziećmi. Był ciepły wieczór, popołudnie, zmierzchało. Zapaliliśmy świece. Aktorzy zaczęli czytać wiersze. Wspaniała pieśniarka klezmerska śpiewała piosenki, pieśni żydowskie. Naprawdę było... Marek Edelman nie mógł wtedy przyjść, bardzo się już źle czuł. To był koniec, pod koniec swojego życia. I jedna z jego uczennic cały czas zrobiła transmisję live z komórki. On siedział w domu u Pauli Sawickiej w Warszawie i oglądał to. No i potem woła mnie. Biegnę, a mówi, no dobra. A ja mówię, panie doktorze, to co? To jakie będą następne rozkazy? A mówi, dobrze, żeście zrobili.
A dalszych rozkazów nie będzie. To był ostatni. I macie to cholera pamiętać. Był 22 września i 2 października Marek Edelman odszedł. To była moja z nim ostatnia rozmowa i tak sobie myślę, że czemu się człowiek wzrusza przy czymś takim, no? Że nie sposób tego przekreślić i ja przynajmniej nie mam zamiaru i z tymi rozkazami Edelmana, żeby ludzi wzruszać i pokazywać im zagładę narodu i mądrych, wspaniałych ludzi i ginącą miłość, bo to było i miłość w getcie, żeby im pokazywać i przypominać. No i właśnie co? Czy głos Marka Edelmana jest pamiętany? Bzdura. Jak ktoś mówi, ja wiem, że go brakuje. Wielu ludzi tak myśli i niektórzy wiedzą. Nie oszukujmy się. On mówił zawsze, że człowiek to jest paskudna natura, tylko trzeba jej stworzyć szansę na to, żeby była paskudną. No i tak się dzieje na naszych oczach. I wszystko za chwileczkę trafi szlag.